Ale tłusty joincik.
Kasa śmieciu! Jak chcesz, to nie mów. Sam znajdę. 500, za tydzień wracam po 1000.
Johnny Walker?
Bardzo chętnie.
Jak smakuje?
Trochę jak jakaś brymucha. Ile to badziewie ma lat?
3.
Nie lubię takiej młodej whisky. Dobra, powiedz lepiej, po co mnie tu ściągnąłeś?
Widzisz tamtego jebanego cwela?
No, koleś nie ma za grosz stylu.
Zajebał mi jebany koks i nie zapłacił.
To czego tu teraz tak biega przed tobą?
Bo się nawalił jak stodoła i go nosi. A że jest głupi i chce mnie wkurwić, to się tu wozi.
A tobie się nie chce ruszyć dupy i załatwić jakiegoś ćpuna?
2 dni temu te dresy z Kwiatowej rozwaliły mi nogę.
Mówisz o tych dwóch łysych z wieżowca? Słyszałem, że ostatnio ktoś im zajebał kosę pod żebra.
Jak tylko nastawili mi kciuka na pogotowiu, zadzwoniłem do Johnny'ego i przedstawiłem całą sytuację. Wiesz, jak on reaguje, gdy ktoś kradnie jego trawę.
Zabawna historia. Coś ostatnio za często cię kroją.
Ryzyko zawodowe dealera. Tylko wiesz, nie mogę za każdym razem dzwonić z płaczem do Johnny'ego. Rozumiesz sprawę.
Spoko, to ja tego frajera jedynie skatuję trochę. Z reguły nie zabijam ludzi.
Pewnie, kurwa, pokaż mu co i jak i zabierz wszystko, co ma.
Chłopie, ty mnie windykacji nie musisz uczyć.
Za dwie dychy skopałem frajera.
Dzięki, stary. Jak będę miał dostawę amfy, to ci odpalę za pół darmo.
Sam nie wiem. Myślałem, żeby skończyć z tym gównem.
Ale co, nawet zioło chcesz odstawić?
Ogólnie mówię. Tobie nogę rozjebali, łysych skinów pocięli. Kto wie, ilu jeszcze ćpunów zostało obitych za to tylko, że nie mieli kasy na towar.
Po prostu trzeba się dobrze ustawić.
Dobrze się ustawić, to można też na legalu. Może dokończę studia i zakręcę się w jakiejś firmie, wiesz, takiej z ubezpieczeniem zdrowotnym.
Po tej twojej socjologii to co najwyżej do mopsu trafisz i będziesz ratował ćpunów, zamiast wpuszczać im w pierdol.
Ironia losu.
Rób jak chcesz, ale wiesz, na legalu ciężko o luksus.
Nie za stary jesteś, żeby kupować zioło na stadionie?
A skąd ty się, siostra, orientujesz, co się dzieje na stadionie?
Takie nielegalne sprawy jakoś zawsze się z tobą kojarzą.
Co ty tam wiesz?
Wiem jedno. Nie jestem głucha i wiem, co się na mieście dzieje.
Tak? A co się dzieje?
Pamiętasz Izę, która mieszka niedaleko naszego domu?
Tak, pamiętam. Spotkałem ją miesiąc temu na imprezie u Burego.
Podobno rano wychodziła z chłopakiem z pogotowia. Masz znajomości, zorientuj się w całej sytuacji.
Dobra, nie ma co paniki siać. Zaraz do niej zadzwonię i zobaczę, jak sprawa wygląda.
Jasne, popisz się swoją elokwencją.
Siema, Siska. Co u ciebie słychać? Masz czas pogadać? No, tam obok ciebie, w tej kawiarni. Aha. Dobra, siostra. Mam kilka spraw do załatwienia. Muszę lecieć.
Jasne. Ogól się przynajmniej. Bo wyglądasz jak dzikus.
Siemano, co ty, jogę zacząłeś uprawiać?
Nie każdy ma taką łatwą robotę jak ty.
To jak? Chyba już więcej nie muszę cię przekonywać, żebyś zmienił stanowisko.
Chyba bym tęsknił za tymi wiecznie upalonymi małolatami.
Daj spokój. Jadę na miesięczny urlop, to przecież nie wezmę za siebie kogoś z zewnątrz. Jeszcze się ambitny okaże i nie będę miał gdzie wracać.
Coś cieniuśka ta wódeczka.
Miałbyś legal i spokój i nie musiał ciągle pić ze stresu, że za chwilę ci pały wyskoczą zza krzaków.
Sorry, że ci dojebie, tak trochę eschatologicznie, ale w życiu to nie chodzi o to, żeby legalnie i spokojnie siedzieć na dupie.
No tak, przecież liczy się szacunek na dzielnicy.
No, i mocne kobiety, piękne samochody i szybkie dragi.
Coś pojebałeś epitety, ale koncepcja ogólnie słuszna.
Od takiej ilości koksu i alkoholu nic dziwnego, że się jebie.
Zazdroszczę. U mnie o suchym pysku się lata cały dzień. Udaje, że nie widzi pijanych działaczy.
To się odkuj na urlopie, ześcierwiając się ponad wszelkie granice epickości. A ja popytam i może znajdę jakieś zastępstwo.
Co u ciebie, Iska, słychać? Dawno u Burego cię nie widziałem.
No wiesz, muszę się uczyć, studia, praca.
Ale jakoś ogólnie ci leci, tak po całości.
Tak, tak, ogólnie wszystko w porządku. O, masz nowy zegarek.
Tak, Tomas mi odpalił. Jak chcesz, mogę załatwić dla twojego chłopaka. Trochę taniej.
Wiesz, w najbliższym czasie nie planuję takich wydatków.
A co, na ciuchy i inne damskie bajery wszystko wydajesz?
Niekoniecznie.
Hej, Iza, znamy się od dawna. Powiedz, jak coś jest nie tak. Pomogę ci.
Nie, no nie ma o czym mówić.
Mów, już jestem poważny.
No dobra. Słuchaj, jakiś kretyn wszedł dzisiaj do mieszkania mojego chłopaka i zabrał mu 500 zł. Rozumiesz? Masakra.
No, masakra.
Pożyczyłam mu trochę, tak żeby wystarczyło mu na czynsz, no ale rozumiesz, sama nie mam aż tyle kasy na zbyciu.
Nie, no jasne, rozumiem cię.
A kiedy konkretnie okradziono twojego chłopaka?
No dosłownie dzisiaj rano. Ten świr wbiegł do niego do mieszkania i pobił go zupełnie za nic, rozumiesz?
Wiesz, nic się nie dzieje bez...
Wiesz, nienawidzę ich. Zarabiasz kasę, bardzo się starasz, a taki świr przychodzi i zabiera ci ją zupełnie od tak.
Wiesz, może miał swój powód.
No oczywiście! Potrzebował na dziwki i lans. Hmm? Gardzę takimi.
Jasne, ja też. Może mógłbym ci trochę pomóc.
O, nie, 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 daj spokój. Potem sam zostaniesz bez grosza przy duszy.
Nie martw się. Ostatnio miałem trochę szczęścia w pokera.
Słuchaj, Paweł, znamy się tyle czasu, a ja do tej pory nie wiem, czym ty się tak właściwie zajmujesz.
A, robię różne rzeczy.
No?
Ostatnio myślałem nawet o powrocie na studia.
No to świetnie. I co postanowiłeś?
Chyba się jeszcze wstrzymam z tą decyzją.
O Jezu, dziękuję, jesteś kochany. Słuchaj, ratujesz mi życie.
Nie ma sprawy.
Dziękuję. Oddam, jak tylko będę mogła. No, o czym chciałeś porozmawiać właściwie?
W sumie to już nieistotne.
Nie no, wiesz, bo przepraszam, zawracam ci głowę własnymi rzeczami, a...
Naprawdę, wystarczająco już mi pomogłaś.
No i co tam, szukasz jakiejś roboty, z której będziesz musiał rozliczać się w skarbówce?
No, za kolportaż ulotek się wziąłem.
A ja pracuję w urzędzie miasta.
Bez ściemy, stary. Codziennie rano wstawałem skacowany po nocnym melanżu i tak się snułem do wieczora bez celu. To co, miałem czas marnować? Porozdaję trochę makulatury i będę miał kasę na tani i gówniany obiad. Żadnego bicia gówniarzy, żadnych konfliktowych sytuacji.
Pierdolisz, że aż żal dupę ściska.
Żadna ściema u ciebie nie przejdzie.
Jak masz za dużo wrażeń, idź do Alfonsów. Ochrona dziewek to jest podobno spokojne zajęcie.
Ty masz spokojne zajęcie. Cały dzień siedzisz na stadionie i pijesz whisky.
Sorry, ziomek, dzisiaj jest tylko browarek. A wracając do urzędu miasta, wujas jest asystentem jakiegoś działacza. I jedzie na urlop i szuka zastępstwa. I wtedy też siedziałbyś i nic nie robił tak jak ja. Tylko że no wiesz, w PZPN-ie.
To czemu ty sam się tam nie wbijesz?
Bo tam jest taka różnica, że zamiast whisky pije się herbatę, a mnie to cholerstwo na zdrowie szkodzi.
Alkoholik.
Psychopata.